Przeszukałem internet i znalazłem to. Najlepszy zestaw z AliExpressu kina domowego. Nowa S dziewięćdziesiąt Dolby Atmos. Ale jest ciężki. Fabrycznie zamknięty i był dostarczony w dodatkowym pudełku. Wielki sukces. Sound at premium, size that slim. O, instrukcja obsługi. Bezpieczeństwo. I jak ustawić głośniki. Nie każdy wie, jak ustawić. I teraz już wiesz. Tadam. Tadam. W zestawie pilocik, H D M I, jakieś połączenie takie specjalne, zasilanie, jack do cincha. Jakbyś chciał wciągnąć aplikację, to sobie będziesz miał moc, więcej możliwości nie, zmiany muzyki oczywiście, equalizer. Optyczny. Fajne takie przejściówki kątowe do H D M I, to jest super. Aż trzy, także spoko. Możliwość montażu na ścianie. Tu jakieś naklejki jeszcze są. Czy tu coś jeszcze jest? Bo to takie dość płytkie było, a to pudełko głębokie. Tak, tak, jest. Trzy zasilacze. Jeden jakiś taki większy i dwa mniejsze. No. Wow. Do thumbnaila będzie dobre. Jo. Jest konkret. To mi się podoba. Tu będzie basior. No, uff. Robi wrażenie. Zerknijmy z bliska w surroundy i tutaj jest nowość, bo widzimy u góry głośnik, który jest pod dość takim kątem mocnym. W tym momencie to dźwięk by szedł bezpośrednio w kamerę, po to, by odbić dźwięk od sufitu i do miejsca odsłuchowego. Bardzo fajnie. Z przodu również głośniki. Z boku tutaj nie ma głośnika, ale z tyłu są tutaj zaczepy na ścianę i taki suwak prawy, lewy. Jak sobie chcesz ustawić głośniki. Zasilanie. A u dołu nóżki gumowe, by się nie ślizgało. No i oczywiście przody, to jest jedna z części, taki sam górny speaker, bardzo fajnie, głośnik, przepraszam, to jest polskojęzyczny kanał. Z przodu, ale tutaj jest jeszcze różnica, bo z boku mamy głośnik. W tym miejscu. Taki malutki i on tutaj nam będzie odbijał od ściany i do miejsca odsłuchowego. Z tyłu, już wiemy dlaczego ten specjalny kabel. Myślę, że jest to zrobione po to, by no, paczka nie była tak duża. Łatwiej jest to wysłać, bo tutaj nie ma żadnych jakby, to jest tylko plastik. Więc tym się łączymy No i gumowe nóżki. No proszę Państwa, zestaw innych marek z głośnikami z boku i z góry kosztuje nawet pięć razy więcej, więc to robi wrażenie. A największe robi wrażenie gigantyczny i bardzo ciężki, co dobrze wróży, subwoofer. A na tyle subwoofera jest R C A, zasilanie. Przeczytaj sobie naklejkę, jeśli tego chcesz. Na pilocie mamy szereg funkcji: A R C, H D in, optyczny, Power, A U X, B T, U S B, parowanie subwoofera, gdyby się w jakiś sposób odparował, może coś przycisnąłeś, może coś zrobiłeś, fabrycznie jest sparowany. Ale na przykład drugi jest również to możliwe. U S B repeater i tutaj mamy przód, tył, plus, minus, wyciszanie, L E D dimmer, czyli to światełko można sobie przyciemnić, bas, średnie, wysokie, tryb kinowy, equalizer, muzyczny, voice, sport, gra, noc, surround i na dole upfiring, czyli te, które strzelają do góry. Zasilane na dwie baterie trzy razy A, które nie są w zestawie, a gdybyś przypadkowo odparował takiego pilota, jest informacja, jak go ponownie sparować. Na początku sprawdźmy sobie mowę.
Przeszukałem internet dla niedrogiego zestawu Dolby Atmos, czyli kina domowego złożonego z dwóch głośników subwoofer i soundbar Poseidon M sześćdziesiąt Boom ULTIMEA na AliExpressie i najważniejsze Dolby Atmos.
Kino. Muzyka.
Wysyłanie bez zewnętrznego pudełka nie fajnie, nie fajnie, wszyscy widzą, co to przyszło, pudełko jest całe wyciachane.
Sport.
To tylko pudełko, ja rozumiem, ale jednak jeśli kupuje się sprzęt, to chciałoby się mieć też to pudełko w dobrym stanie, a nie całe poharatane.
Tu jest dużo surroundu.
A co najważniejsze, chciałoby się mieć je fabrycznie zamknięte. Proszę zobaczyć, to nie jest fabrycznie zamknięte. Ktoś tutaj przy tym grzebał, to było odklejane.
Gra cicho trochę.
Ktoś to otwierał.
Noc.
Widocznie ktoś zauważył, że jest coś ciekawego.
W nocy to w ogóle prawie nie słychać, takie ściszenie.
No nie fajnie, nie fajnie. To trzeba poprawić zdecydowanie. To, to...
Najlepszy jest sport.
Gdybym ja wysyłał tego typu towary, to byłoby zapakowane jak w Apple, elegancko, bo to jest ten experience, to jest to doznanie nowego produktu, jeśli kupuje się nowy. No ale otwórzmy, zobaczmy, czy wszystko w porządku.
Travel.
A w zestawie mamy instrukcję obsługi i co jest w zestawie. To jest raczej do montowania na ścianie, czego nie będziemy robić.
Bardzo wyraźnie słychać i przyjemnie dla ucha.
Pilot zdalnego sterowania, który jest otwarty, no ale to wygląda wszystko na...
Maximum power.
Głośno! I czysto! Ale ten basik jest czyściutki. Zajebisty. A! Sromotny bas można było. Nie, no, zajeb... nie, zajebiście, zajebiście. I nareszcie Dolby Atmos doznanie. Tak. Konkluzja. Co za czysty i miły w odsłuchu bas. Ten bas nie jest dudniący, on nie przelewa się na średnie i wysokie. On jest tak fajnie synchronizowany, jak oni to zrobili. No a dodatkowo surround, ale do tego surroundu potrzebujesz pomieszczenia, które właśnie odbije ci ten dźwięk od ścian i sufitu. U mnie jest to trudne do zrealizowania, bo mam panele akustyczne na suficie, a z boku no nie jest tak równo. Więc um, również filmowałem w innym pomieszczeniu, ale jednak nie zdecydowałem się na opublikowanie, bo jest to pomieszczenie, kurczę, jednak nie do publicznych um, wizualizacji. Ale mogę wam powiedzieć, że kurde, jak to gra, jaki ten surround. To jest najlepszy soundbar, jeśli chodzi o surround i bass, jaki znalazłem na AliExpressie. Jedynym konkurentem w dźwięku, pomijając bas, bo wiadomo, ten ma gigantyczny subwoofer, jest tej samej firmy, ale mniejszy brat, który był ostatnio w recenzji. No jest genialny, to jest maszyna niesamowita, jest malutka, czystość i power jest konkretny. Wow! No i ta bezprzewodowość tutaj robi wrażenie. Za te pieniądze to ciężko znaleźć cokolwiek lepszego. Polecam, pozdrawiam. Link w opisie. No, można powiedzieć, że nie jest to małe urządzenie. To jest jak trzy T. Ale robi wrażenie.